Pierwszy etap przygotowania do przewrotu w tył. Najważniejsza rzecz. Pilnujemy, żeby głowa była przy klatce piersiowej. Robimy kołyskę. Kołyskę. Uczymy dziecko postawienia rąk przy uszach, ściśnięcie i dociągnięcie nóg za głowę. Nie robimy przewrotu, nogi daj za głowę. O, takie coś. I wracamy. Jeszcze raz. Dzieci najczęstszy błąd robią taki, Jowita, wyprostuj się i rzuć się tak jakby na plecy. O, tak chcą robić przewrót w tył, czyli rzucają plecy, najpierw plecy, dlatego trzeba bardzo pilnować, żeby była kuleczka. Zawsze mówię, że kuleczka się toczy, czyli przetoczyć się i nogi za głowę. Drugi najczęstszy błąd dzieci, Jowita, teraz zrobimy przetoczenie i dasz biodra tak jak do świecy. Czyli dzieci robią kuleczkę i biodra rzucają do góry. Czyli nie ma pędu, żeby się przetoczyć na drugą stronę. Jeszcze raz. Robisz hop i najlepiej złapać dziecko za biodra i pomóc przetoczyć. Na razie na kolana możesz zrobić. Nie robimy tak, że kiedy dziecko się przetoczy, pchamy tylko, pchamy, bo możemy zrobić dziecku krzywdę, pchając tylko, tak, bo sobie zgniecie głowę. Trzeba mu tłumaczyć dziecku, że po to ma ręce, żeby amortyzowało. Czyli hop, za biodra i do góry. Możemy znowu zrobić skos. Dziecko sobie siada na razie. I tak samo tutaj asekurujemy i toczymy się. Hop, hop. I nam będzie łatwiej podnieść biodra, bo już tutaj mamy skos. I do przysiadu. Dobrze. Mamy opanowany, próbujemy samodzielnie zrobić przewrót. Cały czas asekurujemy pierwsze podejście, bo pamiętamy, że tutaj już nie będzie tego skosu. Głowa patrzy, tak, i robimy hop. I tutaj już możemy tylko podepchnąć biodra do tyłu, już nie dźwigając do góry, bo już dziecko wie, co się dzieje. Dawać. I hop. Ćwiczenie, które pomoże również w przewrocie w tył, żeby dziecko poczuło, po co ma ręce. Przewroty w tył do rozkroku. Proszę. Tak, czyli już musi podnieść się na rękach. Jeszcze dalej. Hop. Tak, jeszcze raz. I hop, dobrze. I w drugą stronę trudniejsze, czyli przewrót w tył o nogach prostych, do nóg prostych. Tutaj już duża praca jest rąk. I podnosi się, dobrze. I ostatnie ćwiczenie z serii przewrotów w tył. Skłon. I przechodzimy do góry. Dobrze, jeszcze raz. Tu już jest mniejszy zamach, nie ma pędu, więc więcej trzeba na rękach i przez zabranie nóg.